Witajcie, z tej strony TheRealSliwka. To jest już piętnasty odcinek z gry Super Mario Odyssey. No i co, witam was po świętach. E, musimy tym razem znowu przejść przez, w sensie no, <laughs> w sumie to tak, znowu przejść przez Królestwo Obiadowe. Tylko że tym razem musimy pokonać e, tą wielką kurę, która nas ostatnio zrzuciła. O, tym razem mamy tutaj Firebro do złapania. I możemy zapalić te dwie latarnie, żeby dostać księżyc oczywiście, no. No, w tej grze to już standard. Okej, zapal dwa płomienie. No i co, lecimy dalej. Tylko tym razem może byśmy użyli tego bąbelka. Świetnie. No i mamy ten garnek. Zobaczcie, już nie ma tutaj kamieni, więc możemy sobie swobodnie przepłynąć. Chociaż chyba czy... Nie, one, ich, one... Kurde, nie pamiętam jak to było. <laughs> Okej. Także nowy teren nam się w ogóle odkrył. Koło miasta. Ała. Żyjesz, Mario? Aj, znowu. O! Wow, dobrze. Piksela brakowało, żeby mnie zmiażdżył. Okej, wejście do jaskini wulkanicznej. E, tamta jaskinia jest jedyną drogą na szczyt. Okej, dobrze wiedzieć. O, mamy level dwa D. Okej, od razu sobie tego gościa wyeliminujemy. I co? Trzy monetki. Tak wyglądają w wersji ośmiobitowej. sześćdziesiąt dwa na sto. Muzyczka jest całkiem spoko ośmiobitowa. No i co? Tutaj kolejne monetki. sześćdziesiąt pięć. Świetnie. Przejście. O, serduszko. Coś tak mi się zdawało, że tu będzie. Okej, co my tu mamy? Jakąś jaskinię faktycznie wulkaniczną. Tak jak nam tutaj powiedzieli. Kolejne sześć monetek. Okej, sześćdziesiąt osiem. siedemdziesiąt jeden. Tak. Dobra, no sześćdziesiąt osiem plus trzy to jakaś trudna matma nie jest. <laughs> No i co? Tutaj musimy zdobyć księżyc.
Okej, poza, yy, znaczy za filarami magmy. Ukryte za filarami magmy. O, i tu musimy zapalić oczywiście. Fajne echo tu jest. Tak w ogóle. <laughs> Okej, wespnij się po spływającej magmie. No bo kaskady to raczej, no wiecie, spływają i tak dalej. Okej, ścieżka do drzwi. Okej, starci jest Kukatil. Czyli tak się nazywa ta kura. Akurat jej nie widać wcale. Widać tylko wielki garnek. Ale jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie, że ona tam była. I strąciła nas na, na dno. Znaczy, na początek. Okej, mamy tutaj ogniste pirania planty, które możemy złapać też. I chyba one są tutaj potrzebne, żeby zapalić te latarnie, dobra. Dobra. Udało się. Okej, już się bałem, że się nie uda. Ale tak, jest księżyc, kolejny. Kurde, gra się zatrzyma. Okej, zapal dalekie latarnie. Spoko. Właśnie już to zrobiliśmy. O, patrzcie na to. Piękna współpraca z Kapim. Ogólnie to już wystartowała nowa ankieta dotycząca gry. Już tam widzę, że trzy osoby zagłosowały, kiedy ja to nagrywam. Także zapraszam do głosowania. Okej. O! O, no, mogę odbijać te płomienie. Okej, zobaczymy, czy uda mi się odbić go na, na piranie. Okej, no. Na pewno chciałbym ją zniszczyć. Mario! Przeżyj! Okej, dobra. Na szczęście w Super Mario Odyssey można e, deptać pirania planty. Okej, i przydałoby się jeszcze tutaj jakiegoś bąbelka złapać, bo tam jest Kapitan Toad. Gdzie tutaj te bąbelki pływają? No jest checkpoint, no to chętnie sobie zabierzemy. Może trzeba po prostu na koniec dojść. O, <laughs> okej. Okej. Start wspinaczki na szczyt. Tutaj mamy jakieś sekretne bloczki. Z ulepszonym sercem. Ale czy coś poza tym tu jeszcze jest do znalezienia ciekawego? O, monetki. Nie wiem, jakim cudem je przeoczyłem. No ale dobra, są już w naszej kieszeni. No dobra, już trudno. Nie będę teraz szukał tego bąbelka. Kapitan Toad może poczekać. O, kolejne cztery! Świetnie.
Jeszcze dwudziestu dwóch nam brakuje. No i co? To jest... W sensie niczego nie pominęliśmy? Nie, dobra. O, pirania plant za rogiem. Już nie. Dobra. Za to tutaj na pewno coś jest. O, sporo końców. No dobra, no już nie zdobędziemy ich. Tutaj jeden będzie. A! Dobra. Okej, udało się. Nie było to jakieś mega trudne. No ale spoko. O, bąbelek. A. No dobra. Zeskoczmy. O, dobra. No i co? Do, do kapitana Toada. A, bo to nas od razu na górę chyba wprowadzi. A, to jeszcze lepiej. Jak się tu dostałem? Fiu. Jest tu tak gorąco. Tyle pa- yy, nie pamię- Jest tu tak gorąco, że nie pamiętam. Ale wow. Yy, świetny czas, prawda? Znalazłem ten księżyc mocy. Proszę, weź go. Okej. Bon appetit, Kapitan Toad. Czyli smacznego, kapitanie Toadzie. Nie wiem, czy w, w, po francusku się czyta to T. Czy jest bon appetit, czy bon appetit. Ale wiem, że są monetki. Haha. Świet, świetne po prostu przejście. Okej, czyli tędy już nie musimy się wspinać. Tutaj za to... No nie! Dawaj, dawaj, Mario. Dawaj, wylądujesz? Dasz radę? Dobra. Dam radę. To będzie checkpoincik. Zgadza się? Tak. O, dobra. Zachowam moje serduszko. Mhm, to była po prostu inna droga. No dobra. No to już będzie walka. No to wychodzi. No i prosto do zupy. Plup. Okej. Eee, <laughs> walka z kurą. Okej, musimy ją tu uderzyć. W brzuch, uznajmy. <laughs> No pewnie. No tak, w brzuch, no bo potem wymiotuje. Świetnie. Okej. Już pierwsze uderzenie za nami. Zaraz drugie. No, jak to? Dawaj. Okej.
Aha. Dobra, git. Dobra, zdążę. Tak jest. To jest to. Pewnie, że tak, Cappy. Możemy sobie monetki od razu pofarmić. Ale to chyba było na tyle. O, okej. Jak już ją ominiecie, to lepiej lećcie w drugą stronę, żeby się z nią szybciej spotkać. W sensie w przeciwnym kierunku niż ona. Okej, no to akurat jestem blisko, więc... No dobra, już zdążyłem podlecieć. Okej, kamerka się sama ustawi? No na szczęście... No dobra, powiedzmy, że się sama ustawia. O, tam widzicie po lewej tą taką wysepkę? O kurde, o kurde. Teraz mi się nie uda. O, dobra, może? Może? Dawaj. Dawaj! Dobra, jednak się udało. No i do zupki. Właśnie, to jest może taki... Co to jest za zupa w ogóle? No, wyjdzie rosół z kury. Ha. No i multiksiężyc numer dwa w tym królestwie. Okej, starcie z Kukatil. No i pięknie, udało się, udało się. Nie było to jakieś mega trudne. Ja. No i co, możemy już ruszać dalej. Okej. Lećmy po Bowsera. Jasne, że tak. Patrzcie, nasza Odyseja już jest, jest już prawie ukończona. Jeszcze tylko... No, jednego żagla brakuje. Także będzie to pewnie następne królestwo. Okej, Odyseja zyskała więcej mocy, no to... Już się możemy domyśleć <laughs> po tylu razach. Okej, muzyczka już zaczyna brzmieć dobrze. O, już jest chyba ukończona. Okej, możemy teraz ruszać do Królestwa Bowsera. Chwila. To nie może być dobre. Okej, Królestwo Bowsera. Bowser's Kingdom. Jako kucharz Mario? Spoko. <laughs> No i co tam na nas czeka? Okej, sto dziewięćdziesiąt sześć księżyców. Czyli chyba czternaście do potęgi drugiej. Okej. Okay. Jeżeli miał czas na ukradnięcie Stupendous Stew, wyobrażam sobie...
Aha, że wyobrażam sobie, że on to serwuje na, yy, na uczcie. Okej, jaki tym razem skill? Okej, salto w tył, stań w miejscu, przytrzymaj Z L i wciśnij B. Tak. No, okej. Okay. Bowser w królestwie Bowsera. Chwila, to jest Bowser? Mam do tego złe przeczucia. O, no oczywiście. O! Czy my się trzęsiemy? Dlaczego? Okej, znowu coś się wydarzyło. O, jest Bowser. Oj. Na jeszcze większym smoku. Okej, zobaczymy, czy to przetrwasz. Hydrauliku. <laughs> No, gdyby tego nie przetrwał, to nie byłoby to zbyt dobre zakończenie. Dobra, jak w ogóle Bowser oswoił tego smoka? Okej, Bowser już jest na swoim statku. I na swoim torcie. <laughs> Bowser jest wszędzie. Może ten smok to Bowser, tylko że z innego wymiaru. Okej, mamy jeszcze inne królestwo. Zrujnowane królestwo. Czyli... Okej. A, kto by pomyślał, że Odyseja jest znowu zniszczona. Żeby ją naprawić, musimy zbierać księżyce mocy. No, tym razem tylko trzy, więc no, już możecie się domyśleć, że to będzie tylko boss. No co, e, także to był taki krótki odcinek dzisiaj. E, nie spodziewałem się, że będzie aż taki krótki, ale no, jakby, okej. <laughs> Dla mnie to git. Niektórzy mi właśnie polecali, żeby e, tworzyć krótsze odcinki. No to proszę, na waszą prośbę. Ten, ten jest krótszy, następny też będzie na pewno bardzo króciutki, bo to sam boss. No to co? Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli odcinek wam się spodobał, no to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Oczywiście piszcie też komentarze i nie zapomnijcie, żeby zagłosować w ankiecie. Bo możliwe, że od was będzie zależeć to, jaką grę nagram w następnej kolejności. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!